Wlałem do zbiornika jakieś gówno do czyszczenia wtrysków i do D P F u. O! I się pali lampeczka Aladyna. A nie, to nie Aladyna. Szek się pali. O Jezu. Nie lejcie żadnego gówna do zbiornika. Rozpuściło się w kolektorze, zapchało cały E G R. Mam tam ten błąd P zero czterysta sześć chyba, coś takiego i dwa tysiące dwa od D P F u. Ale zrobimy tak, a zgasimy go sobie. <laughs> Już się nie powinien świecić. No i już się nie świeci. Zobaczymy jeszcze raz. Odpalimy go teraz normalnie. Wszystko w porządku. Można jechać.